Przed chwilą biskup Andrzej modlił się takimi słowami kolekty mszalnej. Wszechmogący wieczny Boże, obchodzimy pamiątkę Najświętszej Wieczerzy, podczas której Twój jednorodzony Syn, mając się wydać na śmierć, pozostawił Kościołowi nową wiekuistą ofiarę i ucztę swojej miłości. Spraw, byśmy z tak wielkiego misterium czerpali pełnię miłości i życia. Rozpoczynamy kolejne święte trzy dni, aby czerpać z tego misterium miłość i życie. Bo w naszej codzienności miłość i życie się wyczerpują i potrzebujemy wracać do źródła. Przez symbole słowa, przez uczestnictwo w tych świętych misteriach, przez wchodzenie w czas i przestrzeń chcemy celebrować tajemnicę naszej wiary. Dlaczego Izraelici mieli zabić baranka czternastego dnia miesiąca, a już dziesiątego dnia mieli się o niego postarać i z nim przebywać, niejako z nim zamieszkać pod jednym dachem, spożywać z nim posiłki? Chodzi o to, żeby się z nim zaprzyjaźnić, żeby później czternastego było go trudno zabić. Bo w Passze chodzi nie tylko o to, że umiera baranek, ale chodzi o to, żeby nas też bolało, żeby nas też kosztowało. On umiera, abyśmy my żyli. I dlatego potrzebujemy przez te dni być z Nim razem. Liturgia dzisiaj się zaczyna, ale się dzisiaj nie kończy. Ona będzie trwać do Wigilii Paschalnej. Będzie nieustannie trwać w naszej codzienności, tam gdzie będziemy, po to, żeby być z barankiem, po to, żeby zaprzyjaźniać się z Nim na nowo, po to, żeby to była także nasza Pascha, nie tylko, nie tylko Jego. Słyszeliśmy dzisiaj dwa teksty Nowego Testamentu mówiące o Eucharystii. Pierwszy zaczerpnięty z pierwszego listu do Koryntian, najstarszy, najwcześniej napisany, a drugi powstał mniej więcej trzydzieści lat później autorstwa świętego Jana. Najpierw ten tekst pisany do Koryntian. Czynią wszystko to, co Jezus czynił. Sprawują ostatnią wiecze- sprawują wieczerzę tak, jak Jezus ją sprawował. Powtarzają Jego czyny, powtarzają Jego słowa. Po co? Aby czerpać pełnię miłości i życia, tak jak my. W czasie każdej Eucharystii. Powtarzamy Jezusowe gesty, Jezusowe słowa po to, żeby czerpać pełnię miłości i życia.
Ale jest coś nie tak u Koryntian. Kiedy czytamy ten jedenasty rozdział, okazuje się, że święty Paweł nie jest zadowolony z tej celebracji mszy świętej u Koryntian. Czynicie to samo, co Jezus. Sprawujecie Eucharystię, ale nie ma u was spożywania Wieczerzy Pańskiej. Nie ma u was spożywania Wieczerzy Pańskiej. Co to znaczy? Jacy wchodzicie na Eucharystię, tacy wychodzicie. Ona was nie zmienia. Czy tak jest z nami? Doniesiono mi bowiem o was, że są wśród was podziały. Można by dodać kłótnie, nienawiść, nieprzebaczenie, osądzanie, plotkowanie. Spożywacie ciało Chrystusa, którym jest Eucharystia, a obrażacie ciało Chrystusa, lekceważycie ciało Chrystusa, którym jest Kościół. Spożywacie ciało Chrystusa, a jesteście podzieleni w ciele Chrystusa. I dlatego jest ten drugi tekst świętego Jana, żebyśmy pojęli głębię Eucharystii, o co w niej chodzi, że nie chodzi tylko o spożywanie ciała i krwi, owszem, ale to jest za mało. Chodzi o Paschę, chodzi o przejście, chodzi o przemianę naszego serca. Jeśli ja, nauczyciel i Pan, umyłem wam nogi, to i wy winniście sobie nawzajem nogi umywać. Lavare pedes. Umywać stopy, umywać nogi. To hasło biskupie arcybiskupa Ablewicza. Wspominam go, ponieważ pierwsze słowo, jakie od niego usłyszałem jako kleryk na pierwszym roku, kiedy wszedł na aulę i siedziało nas tam siedemdziesięciu pięciu kleryków na pierwszym roku wtedy. I powiedział: tym, co was tutaj przyprowadziło, jest wiara. Bez wiary to, do czego dążycie, co chcecie sprawować, nie miałoby sensu. To byłoby przedstawienie, to byłby teatr. Umywanie nóg przez Jezusa nie jest teatrem. Niektóre kościoły wschodnie rozpoznawały w tym geście umywania rąk, nóg Jezusa ósmy sakrament. Do tego stopnia, a na początku chrześcijaństwa liturgia Wielkiego Czwartku tak wyglądała, że ludzie sobie nawzajem umywali nogi. Papież Franciszek na, zaraz na początku pontyfikatu szokował nas, bo umywał nogi nie tylko mężczyznom i nie tylko chrześcijanom. Ale tu nie chodzi o to, komu się umywa nogi. Tu chodzi o to, Kto nogi umywa? Kto umywa nogi? Jezus umywa nogi uczniom. Pełni posługę niewolnika. To musiało być szokiem dla uczniów. Chodzi o zamianę ról. Jezus umywa nogi nawet Judaszowi. Dlaczego? Dlatego, że on nie cofa swojej miłości. Jezus nie cofa nigdy swojej miłości, umywa nogi nawet Judaszowi. Nie odwołuje swojego wybrania. Jeśli nas gorszy taka miłość Chrystusa, który umywa nogi Judaszowi nawet, to niczego nie rozumiemy z Eucharystii. Niczego nie rozumiemy z Paschy. Niczego nie rozumiemy z miłości. Eucharystia znaczy umywać drugiemu nogi. Słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii, Jezus powiedział, nie wszyscy jesteście czyści. Wiedział bowiem, kto go zdradzi. A nieco dalej w tym tekście, gdybyśmy go czytali, Jezus mówi, kto ze mną spożywa chleb, ten podniósł na mnie swoją piętę. Kto ze mną spożywa chleb, ten podniósł na mnie swoją piętę. Biblia Poznańska tłumaczy dosłownie, ten mnie kopnął. Taki jest sens Eucharystii. Jeśli celebruję Eucharystię, czynię gesty Jezusowe, wypowiadam Jego słowa z Jego intencją umywania nóg, to wiem, czym jest Eucharystia. A jeśli celebruję Eucharystię, przychodzę na Eucharystię, wykonuję gesty, czyny Jezusa, ale w moim sercu jest nienawiść, jest sprzeciw, jest podział, jest rozłam, jest osąd, to ja kopię Jezusa, kopię drugiego. Jaki jest sens tego umywania nóg? Taki potrójny, co ma z tego wynikać dla nas dzisiaj? Chodzi o gościnność, chodzi o służbę i chodzi o ewangelizację. Do tego jesteśmy dzisiaj zaproszeni, do takich trzech postaw. Jeśli chcemy autentycznie przeżywać Eucharystię tak, jak tego pragnie Jezusowe serce. Nie zapominaj o gościnności, gdyż przez nią niektórzy, nie wiedząc, aniołom dali gościnę. Mowa w liście do Hebrajczyków o Abrahamie. On nie wiedział, że myjąc nogi przybyszom, umywa nogi samemu Bogu. To jest to pierwsze zaproszenie, to jest pierwsze dzieło, które powinno się dokonać w naszym sercu przez Eucharystię. Pierwszy owoc Paschy, gościnność, otwarcie serca na drugiego.
I kiedy patrzymy na to, co stało się w Polsce i dzieje od ostatniego roku, myślę, że w dużej mierze, bez przesady, jest to owoc Eucharystii. Że otworzyliśmy serca nasze i nie tylko, mieszkania dla gości ze wschodu. To jest owoc Eucharystii. Gościnność, umywanie nóg, otworzenie serca, noszenie w tym sercu twarzy i imion, których nawet nie znamy, bo w nich rozpoznajemy obecność Jezusa. Moglibyśmy ich kopnąć, moglibyśmy ich odrzucić, ale zaprzeczylibyśmy istocie Eucharystii, którą sprawujemy codziennie czy co niedzielę. Drugi owoc dzisiejszego spotkania eucharystycznego i każdego to służba. Dałem wam przykład. Sługa nie jest większy od Pana. Czyńcie to, co widzieliście u mnie. Władza jest służbą. Jezus w innym miejscu Ewangelii przytacza przypowieść, gdzie Pan przepasza się i każe zasiąść gościom do stołu, a obchodząc będzie im usługiwał. To jest nasz Bóg. Jezus nie robi przedstawienia w wieczerniku. Jezus nie gra jakiejś roli tu na ziemi, przyszedł z nieba, przebrał się za człowieka i gra jakąś rolę. To jest jego styl życia. On w Ewangelii mówi, że tak robi zawsze. Tak będzie też w niebie, że nam będzie umywał nogi, że nam będzie służył. Piotr tego nie rozumiał i mówi, choćbyś mnie całą wieczność prosił, nie zgodzę się. Nigdy nie będziesz mi umywał nóg, czyli nawet w wieczności mi nie będziesz umywał. A Jezus mówi, nie wiesz, nie wiesz, o co prosisz. Po prostu mnie jeszcze nie znasz, bo ja inaczej nie potrafię. To jest mój styl życia. Umywanie nóg. Jezus w niebie będzie czynił to, co czyni tu na ziemi. Taki jest nasz Bóg. I do tego jesteśmy zaproszeni. Mając władzę na przykład rodzicielską wobec dzieci, tak naprawdę służymy dzieciom. Masz małe dziecko, masz nad nim władzę, ale mu służysz. Karmisz, umywasz nogi i nie tylko. To jest ta zamiana ról, do której nas zaprasza Eucharystia. Nawrócenie naszego serca. Władza ma być służbą. I z tego wynika trzecia rzecz. Ewangelizacja. Ewangelizacja. Izajasz mówi, jak pełne wdzięku są nogi zwiastuna dobrej nowiny. Pełne wdzięku są nogi zwiastuna dobrej nowiny. Nogi umyte przez Jezusa.
Bo najpierw trzeba, żeby On mi umył nogi, żebym się nauczył od Niego istoty miłości, a potem ja mogę iść i mówić o Nim. O Bogu, który umywa nogi. Takiego Boga mamy głosić. Jeśli takiego Boga nie znamy, to lepiej, żebyśmy milczeli. Lepiej, żebyśmy nie ewangelizowali. Jeśli nie znamy Boga, który umywa nogi, czyńcie to na moją pamiątkę. Na koniec pytanie, czy uczestnicząc w Eucharystii mam serce gotowe do tego, żeby umywać nogi, czy, czy żeby kopać ludzi? Co się dzieje w moim sercu? Jezus mówi, ochrz- umyty, wykąpany potrzebuje tylko nogi umyć, żeby być czystym. Ochrzczony, wykąpany w wodzie chrztu, kiedy sobie uświadomi, że kopał ludzi, że nie służył ludziom, że nie kochał ludzi, to ma iść do spowiedzi, umyć sobie nogi, pozwolić Jezusowi umyć nogi, oczyścić się z grzechów. Po to, żeby najpierw Jezus mnie umył, żebym zobaczył znowu istotę Eucharystii, a potem, żebym mógł Go naśladować. Żebym Jemu umywał nogi w drugim. I za chwilę ten gest, ten obrzęd przeżyjemy.